No witam, witam. Zapraszam na kolejną część raportu z tego, co zostało ograne w zeszłym miesiącu. Jedziemy. Na dobry początek odhaczony challenge'ik od naszego kronikarskiego redaktora Tomka, który to zlecił mi obadanie Marvel Rivals i uwiecznienie czegoś w formie wideo, co rzecz jasna uczyniłem. Jeśli nie kojarzycie, Marvel Rivals to gra nowa, bo debiutowała raptem w zeszłym roku i generalnie jest taką marvelowską odpowiedzią na Overwatcha, czyli strategiczny drużynowy shooter na klimatycznych arenach. No tyle, że sterujemy herosami i złoczyńcami z uniwersum Marvela. No i wszystko darmowe, chociaż oczywiście mikropłatności wyglądają zza winkla. Postanowiłem, że dokonam wyboru nietypowego i wziąłem sobie Penny Parker, czyli postać, której niedzielni fani z całą pewnością nie kojarzą. Klimatyczne interko, no i lecimy z meczykiem. Oczywiście nie wiem, co się dzieje. I szybko dojeżdża mnie Wolverine z drużyny przeciwnej, więc pełnoprawny chrzest i pierwszy zgon za mną. No ale trzeba było się wziąć do roboty i nawet coś tam zaczęło wychodzić.
Down to 30 seconds. I am ready to put on a show.
W pierwszym meczu wygranko miałem 17 kili, drugi wynik w drużynie i nawet streak 10 udało się osiągnąć, więc jak na pierwsze podejście nie ma biedy. I jeszcze szybki highlight z moją robotyczną siecią <laughs> pułapek w trakcie ostatniej rozegranej przeze mnie rundki. Ten typ rozgrywki to bajka całkiem nie moja, no ale nie powiem, przez te około 2 godziny bawiłem się naprawdę nieźle. Nawet jeśli w wielu momentach nie wiedziałem, co się dzieje, bo taka była błyskoteka. Marzec był też miesiącem, w którym całkiem przyzwoicie zredukowałem kupkę wstydu, czyli lecimy dalej alfabetycznie z zakładką Epic w GOG Galaxy. I kolejny na mojej liście był sequel pokracznie uroczego Costume Quest z 2014, czyli leciutkiego i śmieszkowego niby RPGa, w którym poprzebierane na Halloween dzieciaki zyskują dzięki swoim kostiumom magiczne moce i z ich pomocą walczą z siłami nikczemnego dentysty, który chce zakazać słodyczy. Tak, wiem, jak to brzmi.
Widzicie, jaki to ma styl i już pewnie czaicie, czemu mówiłem, że gra jest pokracznie urocza. Eksploracja wygląda właśnie tak, przełączamy się między kostiumami, bo każdy ma inną umiejkę, przykładowo czarodziej może poświecić, co pozwoli nam odnaleźć ślady czy przedostać się przez mroczny tunel, a faraon dzięki prawdziwie egipskiej lasce pozwoli zjechać po linie. No a walka oczywiście turowa i oczywiście dzieją się tu rzeczy absurdalne, ale idealnie spójne z koncepcją tej zwariowanej gry. Tutaj stawiamy czoła jednemu z pomniejszych bossów w składzie Thomas Jefferson, Pterodaktyl oraz Clown. Po naładowaniu paska umiejki specjalnej Pterodaktyl wjeżdża z atakiem osłabiającym. Clown jako rasowy healer przywraca nam hapeki, a Jefferson ładuje potężną Declaration of Destruction. A, no i jeszcze się pochwalę wybitnym występem na koncercie jazzowym. Słabe, acz pocieszne, wyzwanie nieznaczne, a ja jeszcze na dodatek bardzo lubię turowe walki. Całościowo drugi Costume Quest dostaje u mnie notę git i koneserom gatunku polecam na takie relaksujące odstresowanko. Kolejna na liście była druga część Darksiders z roku 2012, którą to dorwałem oczywiście w wersji Definitive Edition. Metroidvaniowy RPG akcji, w którym wcielamy się w śmierć jednego z czterech jeźdźców apokalipsy i śmigamy po pięknym świecie w realiach dark fantasy, rozwiązujemy zagadki, toczymy epickie batalie, no i oczywiście zgłębiamy bardzo ciekawą i klimaciarską fabułę. Szkoda tylko, że wersja na Epica jest tak koszmarnie zoptymalizowana, że no, centralnie jedynym rozwiązaniem była gra przy wyłączonym necie. Jakiś absurd, bo w przeciwnym razie wywalało notorycznie i w randomowych momentach. Tak również w środku walki z bossem, bo czemu nie? Dramat. No, ale jak już się odłączyło net i można było spokojnie cieszyć się rozgrywką, to dostawałem prawdziwy rarytas. Takie światy to ja mogę eksplorować. Sekwencje platformowe naprawdę potrafią przyprawiać o szybsze bicie serca, ale gdy wychodzą, to są mega efekciarskie i dają sporo frajdy.
Sporo frajdy daje też rozwiązywanie wcale nie takich banalnych zagadek środowiskowych. Mamy wiele narzędzi do dyspozycji i naprawdę czasem trzeba się nieco nagłowić. A wisienką czy tam truskawką na torcie są oczywiście walki, bo jak już sobie wszystko stosownie porozwijamy, możemy siać prawdziwe spustoszenie, jak to na jeźdźca apokalipsy przystało. Ja poszedłem w ścieżkę nekromanty, więc raz po raz wysyłałem na wrogów zabójcze fale guli oraz wron, ale sam też potrafiłem stosownie przyłożyć. Czysta rewelacja. Uwielbiam ten setting, dwójka podobała mi się jeszcze bardziej niż bardzo przyjemna przecież jedynka. Pewnie kiedyś zakręcę się wokół części trzeciej, no ale wiadomo, na razie kupka wstydu i nic nie kupuję. A Darksiders 2 otrzymuje ode mnie najwyższą notę, czyli sztos. Następnie przyszła pora na Death Stranding z 2019, czyli dla złośliwych symulator kuriera, a dla niezłośliwych wizjonerska i surrealistyczna przygoda od Hideo Kojimy, w której to jesteśmy doręczycielem w postapokaliptycznej Ameryce i oprócz dźwigania pakunków staramy się odbudować więzy międzyludzkie, całkiem dosłownie, a także najzwyczajniej w świecie przetrwać, co wcale nie jest takie proste. Przemieszczałem się z dużą ostrożnością, żeby unikać uszkodzenia zarówno przesyłki, jak i siebie. Przed wjechaniem do wody upewniałem się, że jest dostatecznie płytka. No i też nigdy nie pozwoliłem, żeby osaczyli mnie wrogowie. A poza tym dane mi było uspokajać swój personalny radar na potwory w postaci nieurodzonego płodu, tak, dokładnie to co słyszeliście.
Someone's happy.
Rozkoszować się jazdą po nowiutkiej i wydrukowanej w dużej mierze dzięki mnie drodze.
Wypłacić walizką tubę w ryj polującemu na mój ładunek natrętowi, doładowywać energię witalną monsterkami z manierki lub z klasycznej puszki, oczywiście nie były to monsterki zero, korzystać z toalety w celach dwojakich, co pozwalało napełniać specjalne granaty, nie pytajcie, a także transportować zwłoki do spalarni. Zdobyłem też teleportującą się koleżankę.
All you have to do is call.
I w bonusie dla mojej ukochanej kilka chwil z Madsem Mikkelsenem. Dla mnie cudowny, wręcz zachwycający klimat post-apo na pełnym Kojimie. Zagrałem pełne 4 rozdziały, przepraszam, odcinki. Tyle wystarczy. Fabułę oczywiście dooglądałem na YouTubie. I na tyle czasu, ile spędziłem z tym tytułem, jestem nim oczarowany. Ale też czaję, dlaczego nie był to mega hit i dlaczego nie spotkał się z powszechnym uwielbieniem graczy. Bo to nie jest fajna gierka na relaks po pracy czy po zajęciach na uczelni. To jest gra oferująca rozgrywkę często nieprzystępną i mozolną, bardzo wymagającą i niejednokrotnie niewdzięczną. Takie wizjonerstwo z wysokim progiem wejścia i definitywnie nie gra dla mas. No i jeszcze trzeba lubić filmowe podejście Kojimy do prowadzenia fabuły. Tak czy siak, podobało mi się bardzo, ale oczywiście zgodnie z moimi zasadami nie przyznaję oceny finałowej, bo gry nie ukończyłem. A teraz klasyczny kącik karciany w naszym kochanym Gwincie. W marcu na Pro poprowadzili mnie potężni nilfgaardzcy arystokraci. Zrobimy tak
Coś na ząb?
i tak. A tu sobie schowamy tego ziomeczka i łap krwawienie. Oczywiście teraz będziemy kartę w plecy. Oj, to ty nie wiesz, że właśnie go straciłeś? Sobie przeniesiemy, no niestety tylko jeden, no ale zawsze. Na przykład tu, proszę. Więc oni też się zboostują. Mamy prawie 30 punktów przewagi. Wydaje mi się, że jest to nie do odrobienia i dobrze mi się wydaje. Wystarczy, nie?
Bije im posłuszeństwo lub łów na haje.
Proste, że wystarczy. <laughs> Tak. Bardzo ładnie. Jeśli interesują Was całe meczyki, wszystko znajdziecie na naszym kanale na playliście z Gwinta. W Snapie marzec był miesiącem Prehistoric Avengers, więc Agamotto i reszta ferajny, ale ja na Infinite wbijałem podrasowanym i wreszcie sensownie działającym archetypem Hela Discord. I proszę... O, no, dziękuję.
Minions to me.
Nice. Ha.
Minions to me.
Nie gadaj. <laughs> Jaka clown fiesta. Boże. <laughs> Pełne meczyki znajdziecie na naszym kanale na playliście O Snap. A u was? Co było grane w marcu? Kronikarki i kronikarze, niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.